Cześć ludzie, chciałem wam powiedzieć tutaj Wiktor i Laura.
Siemka. E, Właśnie z
Będzie piła, dostaliśmy od Turka jakieś picie. Masz kartonik czy niezbyt?
yy, w śmieciach.
O.
Tam.
Tam. O. O, tak, tak wygląda. I to będzie Laura piła bez oddechu i zobaczymy, czy się...
I tam jest ananas i śmietana, co nienawidzę ananasu.
Tam nie ma chyba śmietany, ale tak czujemy. I Laura to całe wypije, oby nie żygała.
Czekajcie.
O, widać, że... <laughs> O, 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 żygnęło się, żygnęło.
O! Mam dalej pić?
Nie wiem, jak chcesz.
Eee, ananas!
<laughs> Będziemy tańczyć. Nie smako... Nigdy nie róbcie tego w domu. Do łazienki.
Jak nie lubicie ananasu, to na pewno nie.
Biegniemy do łazienki. Dawaj do łazienki, do łazienki, Stasiek. Zapal światło. Do kibla.
Nic nie wybrzegałam.
A nie dobre było?
Nie. Nienawidzę ananasa. Nie kameruj już.
Co?
Nie kameruj już.
Czemu?
No bo nie.
Dżem!